Dzieci moje, dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszym sercu. Drogie dzieci, to czas sprawiedliwości. Dzieci, jakże piękny będzie odnowiony świat, kiedy wszystko się skończy. Ujrzycie, że niebiosa i ziemia będą miały cudowny blask i będzie tam panować tylko pokój i miłość. Dzieci moje, są to czasy, w których zło się ujawni. Zobaczycie na własne oczy, kto żył udając i kto teraz wybrał, by dać się porwać przez ciemności. Ujrzycie podział między dobrem a złem. Nie bójcie się, jest to czas żniwa. Bądźcie silni, ponieważ próby jeszcze się nie skończyły i wy będziecie musieli być gotowi, by stawić czoła temu wszystkiemu. I kiedy będziecie myśleć, że wszystko będzie wydawać się stracone, ja i mój Jezus zainterweniujemy razem z moimi aniołami. Przyjdźcie, dzieci moje, pijcie ze źródła miłości. Ja zawsze będę z wami. Teraz was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.